Jacob Gomez z wielką niecierpliwością czekał na dzień zwolnienia. Spędził pięć lat w murach więzienia stanowego, co wydawało się mu być wiecznością. To był ostatni raz. Nie chcę już więcej widzieć kratek, powtarzał sobie Jacob w drodze do domu. Mieszkał w jednym z małych miasteczek w stanie Maine, otoczonym ze wszystkich stron gęstymi lasami. Jacob kochał przyrodę swojej małej ojczyzny i bardzo za nią tęsknił, siedząc w ciasnej celi. Nie był urodzonym przestępcą. Najprawdopodobniej wszystko to, co się wydarzyło, to wina złego towarzystwa, w które wpadł, czysto przypadkowo. Rodzice Jacoba zginęli w pożarze. Od piątego roku życia wychowywał go dziadek. Henry Gomez kochał swego wnuka. Starał się zaszczepić w nim to, co mogło mu się w życiu przydać. W ten sposób, za namową dziadka, Jacob nauczył się poruszać w nieznanym terenie i przetrwać na wolności. Co więcej, był dobrze zaznajomiony z bronią i bardzo dobrze strzelał z karabinu. Jacobowi niespecjalnie podobało się samo polowanie, kochał zwierzęta, nie chciał ich krzywdzić. Dziadek Henry, gładząc wnuka po ramieniu, niezmiennie powtarzał. Masz dobrą duszę! Powinieneś połączyć swe życie z lasem. Wtedy będzie miało sens. Jacob ze względu na swój młody wiek tego nie rozumiał, myślał tylko o tym, jak zarobić więcej pieniędzy. Zbyt wcześnie zaczął grać w pokera i inne gry hazardowe, w których widział doskonałą okazję do wzbogacenia się. Tak naprawdę marzenia Jacoba okazały się błędne, zaprowadziły go pod mury więzienia. Aresztowanie wnuka wywarło niezatarte wrażenie na Henrym Gomezie. Jak to? Czy to prawda? Zawsze starałem się chronić cię przed złem i przestępczością, a ty zszedłeś na złą drogę. Jacob spuścił wzrok i smutno westchnął. W pogoni za łatwymi pieniędzmi zbyt późno zdał sobie sprawę, że stał się ofiarą ambicji i pragnień innych ludzi. Nie było dnia, by Jacob nie robił sobie wyrzutów za błąd, który popełnił, w wyniku czego stracił wolność. Trudno powiedzieć, co by się stało z Jacobem, gdyby przez cały pobyt w więzieniu nie pomagał mu dziadek. Człowiek życzliwy, nie szczędzący wydatków i wysiłków, regularnie odwiedzał wnuka w więzieniu, gdzie życie było bardzo trudne i niebezpieczne. Jednocześnie pan Gomez nigdy nie przyszedł z pustymi rękami, starając się zadowolić Jacoba czymś smacznym. Łzy napłynęły do jego oczu, gdy zobaczył zgarbionego dziadka, który trzymał ogromną torbę z zakupami i ciepłymi ubraniami.
Niestety Henry Gomez nie dożył chwili, gdy jego wnuk opuścił więzienie. Zmarł sześć miesięcy wcześniej. Jacob nie mógł wtedy znaleźć sobie miejsca z nerwów, ale nie miał na to żadnego wpływu. Pan Gomez skarżył się już wcześniej na ból w klatce piersiowej, a gdy jego wnuk trafił do więzienia, objawy zaczęły pojawiać się znacznie częściej. Co ja miałem w głowie? Przecież wystarczyło zaopiekować się dziadkiem i dbać o jego zdrowie, pomyślał Jacob, mijając bramę zakładu karnego. Był w złym humorze. Z jednej strony cieszył się niezrównanym poczuciem wolności, z drugiej zaś wiedział, że wraca do pustego domu, gdzie nikt już na niego nie czeka. Będąc w autobusie, Jacob odwrócił się do okna i pogrążył w myślach. W głowie byłego więźnia kłębiły się wątpliwości, co będzie robił na wolności. Nie mógł się skoncentrować i podjąć właściwych decyzji. Jacob był tylko jednej rzeczy pewny na sto procent. Chciał zacząć życie z czystym kontem, bez przestępstw i myśli o szybkim wzbogaceniu się. Kręta droga biegła między gęstymi lasami i sprawiała wrażenie niekończącego się zielonego tunelu prowadzącego do nieznanej i baśniowej krainy. Od czasu do czasu, siedząc przy oknie, Jacobowi wydawało się, że jeszcze trochę, a sosny zewrą swoje szeregi i zabiorą go do swojego wiecznie zielonego królestwa. Wreszcie pojawił się znajomy przystanek i Jacob poprosił kierowcę, by się zatrzymał. Z torbą Jacob wysiadł z autobusu, stanął na poboczu drogi, wdychając świeże powietrze, pachnące igłami sosnowymi i leśnymi roślinami. Poczucie wolności było odurzające, przyprawiało go o zawrót głowy. Wiedział jednak, że to tylko chwilowe uczucie. Musiał oswoić się z nowym życiem, znaleźć pracę, wszystko sobie ułożyć. Szkoda, że jego dziadka nie było już tuż obok. Zbliżając się do domu, Jacob poczuł niewytłumaczalny niepokój. Przechodnie spoglądali na niego z ukosa, idącego z ogromną torbą w rękach, jakby nadal miał na sobie więzienny uniform. Tak oczywiście już nie było. Wchodząc na ganek, Jacob rozejrzał się, a potem zajrzał pod dywan leżący przy drzwiach. Tak jak się spodziewał, leżał tam klucz do drzwi. Nieżyjący już Henry Gomez był konsekwentny w swych działaniach i nawet krótko przed śmiercią ściśle przestrzegał ustalonych zasad. Jacob z uśmiechem otworzył drzwi i wszedł do środka. Dom pachniał wilgocią, lekarstwami i czymś innym, co było mu nieznane. Jacob mijał pokój po pokoju, mimowolnie podziwiając porządek, jaki tam panował. Rzeczy, jak poprzednio, leżały na swych miejscach, jakby Henry Gomez wyszedł z domu zaledwie pięć minut temu i udał się na zakupy do najbliższego sklepu.
Jacob wiedział jednak, że jego dziadek nigdy już nie wróci. Pozostał jedynie w pamięci, która pieczołowicie utrwalała najlepsze chwile jego życia. Kolejne dni spłynęły na dokładnym sprzątaniu. To zrozumiałe, dziadek Henry zmarł sześć miesięcy wcześniej i od tego czasu dom popadł w pewne zaniedbanie. Resztę dnia Jacob spędził więc sprzątając. Myjąc dokładnie pokój po pokoju, rozmyślał o przeszłości, kiedy wiódł to beztroskie życie, we wszystkim polegając na swoim dziadku. Od czasu do czasu wychodził też przed dom, by cieszyć się tym poczuciem wolności. Pracował niestrudzenie, dlatego wieczorem dosłownie padał ze zmęczenia. Po szybkim zjedzeniu kupionych w sklepie hamburgerów, Jacob postanowił położyć się spać. Bolały go plecy, a ramiona aż wołały o odpoczynek. Sen przyszedł bardzo szybko, co Jacobowi nie zdarzało się od dawna. W więzieniu wcale nie było łatwo tak zasnąć, szczególnie gdy w każdej sekundzie myślało się o długo oczekiwanej wolności. Jacob spał przez kilka godzin, po czym jego oddech przyspieszył, a serce zaczęło bić jak szalone. Rzecz w tym, że miał sen, w którym pojawił się jego zmarły dziadek Henry. Mężczyzna patrzył z uśmiechem na wnuka, po czym nagle zmienił minę i powiedział: Znajdź moją leśną chatkę. To bardzo ważne, słyszysz? Ale czemu, dziadku? Jacob próbował ustalić coś więcej, ale w tym śnie mógł z siebie wydać jedynie nieartykułowane mamrotanie. Stopniowo Henry Gomez zaczął się oddalać i znikać jak we mgle, ale nie przestawał powtarzać. Znajdź chatę! Znajdź chatę! Jacob obudził się wtedy zlany potem i z niepokojem patrzył na drzwi. Czy ktoś tam stał? Dom przecież był pusty. Wszystko, co przed chwilą widział, okazało się być snem. Nie dawały mu jednak spokoju słowa zmarłego dziadka. Jacob wiedział dokładnie, o którą chatkę chodziło. Był to niewielki domek na pustkowiu, służący temu, by myśliwy lub zagubiony podróżnik mógł się w nim schronić przed złą pogodą. Ale dlaczego dziadek powiedział mi o tym dopiero teraz? Co takiego ważnego może być w tej chatce? Szepnął z niepokojem Jacob. Pomimo tego, że nie był zbyt przesądny, ten dziwny sen pozostawił niezatarte wrażenie w jego duszy, wywołując wiele wątpliwości i spekulacji. Nie bez powodu dziadek przekazał mi tę informację. Dlaczego wspomniał o chatce w lesie? Może chciał mi w ten sposób dać jakiś znak? Myślał Jacob przy śniadaniu.
Nie miał tego dnia zbyt wiele do roboty, więc postanowił udać się do lasu i obejrzeć stary myśliwski domek. A co mam do stracenia? Przejdę się na spacer, zaczerpnę powietrza, dziadek też będzie spokojniejszy. Rzucił sam do siebie. Jacob starannie przygotował się do wyprawy do lasu. Wziął plecak z prowiantem, chwycił za broń, której jednak wcale nie miał zamiaru używać. Jacob dość szybko odnalazł leśną chatkę. Dobra pamięć pomogła mu trafić od razu na właściwą drogę i udać się do domku myśliwskiego. Wyglądał tak samo jak wcześniej, tyle że był nieco zniszczony. Komin przekrzywił się w jedną stronę. Dla zwykłej chatki zagubionej w lesie to całkiem zwyczajna rzecz. Cóż, no, czego chciał ode mnie dziadek? Czemu pokazał mi to miejsce we śnie? Zastanawiał się Jacob, podchodząc pod drzwi. Te nie były zamknięte. Domyślił się więc, że chata musiała być pusta. I wówczas usłyszał pewne dziwne dźwięki, które dochodziły z głębi domu. Jacob od razu się w tym zorientował. Otwierając drzwi, ujrzał przed sobą chłopca i dziewczynkę. Mieli około pięciu lat. Siedzieli skuleni ze strachu, plecami do ściany. Jacob ze zdumienia aż zamarł. A co tu robicie? Jak tutaj się dostaliście? Po otrząśnięciu z pierwszego szoku krzyknął Jacob. Dzieci wymieniły zdezorientowane spojrzenia, po czym chłopiec jako starszy powiedział. Zgubiliśmy się, wujku, wczoraj wieczorem. Poszliśmy patrzeć na wiewiórki w lesie i nie zauważyliśmy, jak bardzo się oddaliliśmy. Znaleźliśmy ten dom i weszliśmy do środka. Oczy Jacoba wypełniły się wtedy łzami. Uściskawszy dzieci, od razu zaproponował im, że zabierze je do domu. Teraz zrozumiał, co chciał mu powiedzieć zmarły dziadek. Dziewczynka z niepokojem spojrzała też na pistolet, ale Jacob natychmiast rozwiał ich obawy. Nie bój się, kochana, nie jest naładowany. Wziąłem go, żeby bronić się przed drapieżnymi zwierzętami. Dziewczynka uśmiechnęła się i z ufnością wyciągnęła ręce do Jacoba. Chłopiec był jednak bardziej powściągliwy. Nie spieszył się z okazywaniem czułości nieznajomemu. Jak się później okazało, dzieci miały na imię Molly i Liam. Jacob dowiedział się o tym, naprzemiennie niosąc dzieci na rękach i dając odpocząć nogom. Na skraju lasu spotkali ich członkowie grupy poszukiwawczej z psami. Nie wiedząc o istnieniu domku myśliwskiego, całą noc szukali dzieci. Tylko dzięki snom Jacoba odnaleziono je na czas, kiedy nie doznały jeszcze odwodnienia.
Wśród przywódców grupy poszukiwawczej znalazł się też sam burmistrz miasta, którego radość nie znała granic. Mocno ściskając dłoń Jacoba dodał: Myślę, że już zdecydowaliśmy o wakacie leśniczego. Będzie nam miło, jeśli będziesz strzegł naszych leśnych granic. Na twarzy Jacoba od razu pojawił się uśmiech. Mrugając do Molly i Liama, poczuł niesamowitą ulgę, na którą czekał od wyjścia na wolność. Teraz, gdy problem znalezienia pracy już go nie dotyczył, Jacob mógł skierować wszystkie wysiłki na naprawę leśnej chaty, która nie tylko wcześniej zapewniła schronienie dwójce zagubionych dzieci, ale też pomogła rozwikłać tajemnicę jego proroczego snu. Jako leśniczy Jacob położył kres aktywności kłusowników, nielegalnej wycince drzew, co sprawiło niesamowitą radość mieszkańcom miasteczka, którzy całym sercem kochali przyrodę. W każdy weekend Jacob przychodził też na grób dziadka, przynosząc kwiaty zebrane na leśnych polanach. Patrząc w niebo oczami pełnymi łez, Jacob był pewien, że zmarły Henry Gomez nie tylko nad nim czuwał, ale także prowadził go właściwą drogą, niczym osobisty anioł stróż.